Dodatniej punktacji, czyli od zera do minus pięć.
Rock a mic like the leader, light up the stage.
W tej chwili Tamara jest prowadzona w stępie, oczywiście przy pomocy po, e, pomocnika, a komisja przystąpiła już do oceny, przygląda się pracy w stępie tejże klaczy.
Ice, ice, baby. Take heed, 'cause I'm a lyrical poet. Miami's on the scene, just in case you didn't know it. Rolling in my five point oh with my rag top down so my hair can blow. Keep my composure when it's time to get loose. Magnetized by the mic while I kick my shoes. If there was a problem, yo, I'll solve it.
Przepraszam, w tej chwili klacz Tamara jest prezentowana w kłusie.
Got the hook while Bobby revolves it. Ice, ice, baby. Vanilla ice, ice, baby. Ice, ice, baby.
dwa, jeden.
You had plenty money, nineteen twenty-two. You let other women make a fool of you.
Tam. Tak.
Why don't you do right like some other men do? Get out of here and give me some money too. You're sitting there and wondering what it's all about.
Dobrze, tak.
You ain't got no money, they'll put you out. Why don't you do right?
Jeżeli można, to prosimy o ocenę za typ osiem i pół punktów, za pokrój,
Get out of here, give me some money too.
czyli głowa, szyja, kłoda
And you get a
osiem punktów, za nogi i kopyta siedem i pół punktu. Za ruch w stępie siedem i pół punktów. Za ruch w kłusie osiem i pół punktów. I ogólne wrażenie zero. Podasz.
Klacz Tamara, młodszy klacz w grupie.
Klacz.
Cóż należy podkreślić, bardzo dobry typ, yy, dobra kłoda yy, i oczywiście yy, bardzo dobry ruch w kłusie. Nie ma w zasadzie, to jest klacz bardzo rozwojowa. I cóż chciałem podkreślić, przy, bardzo dobre przygotowanie zarówno konia, jak i prezentera do przedstawiania koni. Proszę brać przykład. Dziękuję bardzo.
A klacz Tamara uzyskała w sumie czterdzieści punktów.
I prosimy jeszcze,
Przepraszam najmocniej.
ale to
Give me some money too.
tak. Prosimy następną.
Get out of here.